Moi drodzy, to mamy ministra obrony narodowej i wicepremiera. No popisał się Władysław Kosiniak-Kamysz w Kanale Zero. Ja nie wiem, czy mam się z tego śmiać, tak jak śmiałem się e, ostatnio z sondaży P S L-u. jeden przecinek pięćdziesiąt osiem procent poparcia. <laughs> Naprawdę żałosne, straszne. No ale cóż, no skoro jest lider partii taki, jaki jest, to może i te notowania są rzeczywiste. Zobaczcie, jaki ekwipunek i jaką obronę polskiego żołnierza zaprezentował w Kanale Zero Władysław Kosiniak-Kamysz.
Duża latarka, działanie nie tylko oświetlające, ale też obronne, bo jak się poświeci w oczy, to można przeciwnika szybko zdezorientować. Coś, co daje
Znaczy, rozumiecie to? Latarką. Tu jest taka latarka, pokazuje Kosiniak-Kamysz, nam można kogoś obezwładnić, obalić przeciwnika, świecąc mu w oczy latarką. Ładnie to podpisał pan poseł Andrzej Śliwka, że rzeczywiście to, to jesteśmy po prostu przygotowani na zagrożenie. Polski żołnierz może czuć się dumny. Będzie w przeciwników świecił latarką.